Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Prostokątną działkę o powierzchni 3750 m2 podzielono na trzy prostokątne działki o jednakowych wymiarach w sposób przedstawiony na rysunku. Jakie wymiary miała działka przed podziałem? Zapisz obliczenie. Więc co tutaj możemy powiedzieć? Że jeżeli tutaj mamy długość A, to tu też będzie długość A. W takim razie po lewej stronie będzie 2A, tak? Jeżeli tutaj będzie A, to tutaj będzie 2A. I co teraz możemy powiedzieć? Że na dole długość tego odcinka to będzie A plus 2A to jest 3A. Czyli cała działka ma powierzchnię 2A razy 3A, tak? I ta powierzchnia równa się 3750. Więc 2 razy 3 to jest 6a kwadrat równa się 3750. Obie strony podzielimy na 6, żeby dowiedzieć się, ile samo a kwadrat wynosi. Czyli 3750 podzielić na 6 to 37 podzielić na 6 to jest 6, 6 razy 6 36, 1 reszty, ściągam piątkę. 15 na 6 to jest 2, 2 razy 6 12, 3 zostaje, 0 ściągam, 30 na 6 to jest 5, to jest, wychodzi nam 625. I co teraz? Trzeba policzyć samo a kwadrat. Więc na obie strony nakładam pierwiastek i tutaj pierwiastek z kwadratem nam się skróci, zostanie samo a. A ile to jest pierwiastek z 625? Ja rozłożę sobie 625 na czynniki pierwsze. 625 na 5 to będzie 125, na 5 to jest 25, na 5 to jest 5, na 5 to jest 1. Jest to pierwiastek drugiego stopnia, więc łączę po dwie takie same liczby, więc tu wychodzi piątka i tu piątka, więc 5 razy 5 to jest 25, czyli pierwiastek z 625 to jest 25. Samo a to jest 25, a tu mam 2a. 2 razy 25 to jest 50, a tu jest 3a. 3 razy 25 to jest 75. I już możemy podać odpowiedź. Działka miała wymiary 75 metrów na 50 metrów. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.